Hej, cześć i czołem, z tej strony Zupełnie Absolutny. Zapraszam na czwarty odcinek z grą Car Mechanic Simulator 2018. Zaraz zobaczymy, co dzisiaj będziemy robić. Ale chciałem wam powiedzieć o tym stole, bo przejrzałem sobie zapis z nagrania z poprzedniego odcinka i tutaj przy wybraniu części tam faktycznie pojawiła się opcja naprawy, ale tam miałem szansę na naprawę zerową. Więc ja muszę chyba zdobyć jakieś doświadczenie, żeby w ogóle naprawiać z sukcesem. Tam była szansa 50%, ale doświadczenie jakieś zerowe, więc tak jak w poprzedniej wersji, no może się nie udać naprawa, dlatego tutaj nie ma możliwości już naprawiania. Po prostu zepsułem te części. Mogę je po prostu sobie sprzedać. Tak mi się wydaje, nie ma co tutaj kombinować zbytnio. Okej. Mamy 6 zleceń. Zróbmy sobie... No właśnie, ja tu nie widzę zlecenie fabularne. Są jakieś, są zwykłe zlecenia i zlecenia fabularne. Zobaczcie. Z lewej strony. Te wszystkie są zwykłe, a ten na niebiesko jest zleceniem fabularnym. Hello, jestem Roadmaster 1234. Tak na mnie mówią w internecie. Jestem mistrzem kierownicy w grach. A teraz kupiłem prawdziwą furę i pokażę tym niedowiarkom, co potrafię na prawdziwej drodze. Dlatego proszę, zrób coś z tymi felgami, bo te mnie spowalniają. A, no i chyba coś jest nie tak z silnikiem. Dziwnie stuka, siema. No dobra, czyli bierzemy zlecenie fabularne. Mam nadzieję, że jest lepiej płatne. No samochodzik w miarę. Przenieśmy go. Lekko podnieśmy. Oczywiście fota do kartoteki. Ok. Już widzę, co jest nie tak na pewno. Na pewno można dokonać pomiaru ciśnienia. A co tu pisze? Pomiaru ciśnienia paliwa.
A tu na razie nic nie mogę niestety. Dobra. Wymieńmy w takim razie filtr paliwa. Bo to już wiem na dzień dobry. Chyba przeleciałem. Ok, pierwsza rzecz. Zobaczmy na listę. Filtr paliwa, filtr powietrza. No i tu mi już podpowiada dokładnie, bo na zleceniu nie było pokazane, co będziemy naprawiać, a tutaj już trochę wiemy więcej. Klipsy. No i faktycznie filtr jest do wymiany. Ok. Dobra. I jeszcze jeden zrobiony. No i teraz mamy jeszcze drugi punkt. Jak sobie klikniemy. Wymień olej. A on coś pisał o oponach, że mu się felgi nie podobają. To mnie zastanawia. Przynajmniej tak zrozumiałem. Dobra. Jeszcze sprawdzę. Bagnet. Dobra. Ok. Zobaczmy, czy faktycznie to jest wszystko.
No chyba tak. To coś tutaj źle się zrozumieliśmy chyba. Tu mamy znowu zlecenie fabularne. Czytałem w gazecie, że rozrząd warto wymieniać częściej niż zaleca producent. Olej też. Rzuć okiem na te rzeczy i wymień co trzeba. A, bo zlecenia fabularne się po prostu nie przeterminują. I piszę no bonus. A tu są premie pieniężne. Aha. Czyli są takie, które nie mają... Są jakieś premie dokładnie. Premia pieniężna. A weźmy sobie tą. Ok. Zobaczmy, co oni chcą. Filtr oleju, filtr powietrza i filtr paliwa. Czy ja mogę z tej pozycji? Nie, muszę podnieść. Filtr paliwa, filtr powietrza, no i filtr oleju R4. Ok.
Dobra. I punkt następny, to jest pierwsze. Wymień elementy rozrządu. Pasek rozrządu, napinacz paska i pompa wody. Napinacz. No i tu musimy ściągnąć to wszystko. I tu mamy ten pasek. Pasek rozrządu. Silnik. Zobaczmy. Pasek rozrządu mamy. Napinacz. I pompa wody. Chyba 4, nie? Zaraz zobaczymy. Tak. Mogę sobie sprzedać ogólnie tą zużytą. Napinacz. To. Sprzedam to też. Ze starych zleceń niektóre rzeczy. No i możemy składać. I pompa wody nowiutka. Czyli mogłem zostawić pompę, może dałoby się ją naprawić później. Ale okej. Jest jak jest. Tutaj powinna być jakaś premia pieniężna za to zlecenie.
Okej. Chyba wszystko. Tak, tak. Jest tu premia pieniężna. Nie wiem, czym się różni to zlecenie fabularne od premii pieniężnej. Rozumiem, pieniężna pieniądze, a fabularna? Nie wiem, doświadczenie jakieś? A, bardzo blisko mi do poziomu kolejnego. Dobra. Zobaczmy, gdzie jest jeszcze jakaś premia pieniężna. Te wszystkie są bez bonusa, ale ta ostatnia jest... Mam 26 sekund na przyjęcie, więc biorę. Trzeba uzbierać, potem trzeba będzie nowe pojazdy kupować. Więc to jest jakiś przegląd części. Nie wiem, co to jest. A, to jest coś takiego. Że możemy sobie popatrzeć. Jakiego rentgena strzelić. Hamulce są kiepskie, nie znaleziono części. Okej. Czyli już się zaczyna ciekawie. Przodu czy z tyłu? Zobaczmy, czy w ogóle coś tutaj nam podpowiada. Ale skoro nie znaleziono części, to chyba będę musiał sam. Ale słuchajcie, no mamy ścieżkę diagnostyczną, może by dało radę spróbować tu coś podziałać. No i jedziemy, ale to jest brzydko w tym samochodzie. Jest tylne hamulce. Zawieszenie. Lusterka, jak zwykle. Sprawa olana. Wentylowane to chyba z przodu będą. Test zakończony. Dobra, wysiadka.
Teraz możemy się przyjrzeć dokładnie. Mamy ładny tutaj rentgenik. A sprawdźmy z tyłu. Właśnie nigdy nie pamiętam, wentylowane z przodu czy z tyłu. Dobra, widzę. Widzę tu klocki. No i to chyba będzie ta tarcza też. Jest cała taka brunatna. Tak. No to pisze tarcza hamulcowa. Mi się wydawało, że pisało, <clears throat> że wentylowana. A, bo i taka, i taka jest do wymiany. Dobra. No i co, nic nie mam dla hamulców? Jest, dobra. Tarcza hamulcowa, jak wentylowana to wentylowana i klocki. A klocki były dobre. Nie wiem, czemu się zasugerowałem. Także ich nie wymieniam. Przydadzą się na inne zlecenia. Dobra. A zobaczmy tutaj. Tak, to będzie tutaj. Ok. Załatwione.
I chyba wszystko, nie? Zobaczmy. Takie w miarę proste zlecenie, ale jest jakiś bonus. I Yupi udało się zawiesić grę chyba. Mamy 6. level. No i nie wiem, co się dzieje, bo gra przestała działać. No ale dam jej szansę. 6. level, 1932 punkty. O, czyli 102 punkty nam doszły. Kasowo też 275. No, widzę, że już wersja jest 1.0.2 gry, więc już coś załatali. Doszło jedno zlecenie i 16 100 dolarów. Całkiem ładnie. A bo to była i premia pieniężna, i zlecenie chyba fabularne. Czy to jest na szaro? Już nie wiem nawet. Wartość silnika to jest krzywa mocy, krzywa momentu. No i tak to chyba się skończymy dzisiejszy odcinek krócej. No bo jak widzicie, chyba tego już nie odratujemy. A więc <laughs> dzisiejszy krótszy odcinek, do następnego. Mam nadzieję, że zapisał te dane mojego levelu. Do następnego odcinka w takim razie. Cześć.